Witam Was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Chrome Midas i witam Was w kolejnej grze na moim kanale. No i dzisiaj będzie to Mudrunner. Mudrunner to jest oczywiście gra, którą obiecałem Wam przetestować. No tak się udało dzisiaj, że mam troszeczkę czasu i stwierdziłem, że będzie to dobry moment do tego, aby zapoznać się z tą grą. No co prawda nigdy, naprawdę nigdy w Mudrunnera nie grałem. Sami wiecie, że w SnowRunnera jestem już dość daleko z kampanią, natomiast Mudrunnera i Spintires jeszcze nie. Także zobaczymy sobie, jak to wygląda, co uległo zmianie względem SnowRunnera. No i oczywiście, jeśli będzie taka możliwość, to będę starał się oczywiście odnosić do SnowRunnera. Jeśli chodzi tutaj o ustawienia, no to myślę, że domyślnie wszystko włączone, ok. Ok, a jaka tutaj rozdzielczość? Chyba ta jest ustawiona, także ok. Muzykę wyłączyłem, żeby się tutaj nie czepiali. Także myślę, że jest w porządku, ok. Ja myślę, że sobie zacznę tutaj oczywiście od samouczka, dlatego że no za bardzo nie ogarniam. Tutaj być może sterowanie jest troszkę inne. Dla mnie to też będzie dobra okazja do tego, aby zacząć, także kliknę teraz samouczek. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No dla mnie to też jest, można powiedzieć, Dzień Dziecka. Nigdy jeszcze w Mudrunnera nie grałem i powiem wam, że nie wiem, czego się spodziewać. Co prawda widziałem kilka gameplay, ale jednak na własnej skórze zrobić to. Witaj w Mudrunner, ten samouczek wyjaśni ci podstawowe pojęcia gry, ok. Na początek rozejrzymy się po okolicy, używaj mysz, aby przemieszczać kamerę. No to tak jak mniej więcej w SnowRunner było, czyli po prostu myszką sobie zmieniałem, chociaż tutaj widzę, że te ruchy takie bardziej jednak są troszeczkę inne, że tutaj tak no inaczej troszeczkę jednak to działa. Bardziej ta kamera jest taka, bym powiedział, filmowa, aczkolwiek nie do końca tak tutaj na przykład, o, w SnowRunner tak nie ma, nie? Że tak zachodzi dziwnie. Scrollem oddalamy, przybliżamy, więc nic się tutaj nie zmieniło. Fajny Fordzik. Tutaj też pierwsza różnica na dzień dobry, że w SnowRunnerze mamy, moi drodzy, Chevroleta, a tutaj mamy Forda na dzień dobry. Kierowca też wygląda nieco inaczej. Ciekawe, czy też potrafi usnąć. No ale dobra, kliknij lewy przycisk myszy, a następnie przesuń ją, aby zmienić ustawienie kamery. No to było. Ponownie kliknij lewy przycisk myszy, spowoduje zatrzymanie ruchu kamery. No to też tak jak było w SnowRunner. To było sterowanie kamerą Mudrunner. Przełączymy teraz grę w tryb centralną kamerę w ciężarówce.
Okej. Świetnie, teraz ruszamy. Zwolnij hamulec ręczny i kieruj się wzdłuż asfaltowej drogi. Spacja, hamulec ręczny. Oponki widzę, że tutaj takie jakieś, no, bieżnik nie za ciekawy. No fura fajna, no co by tutaj nie mówić, taka klasyczna, amerykańska. Okej. Zwolnij hamulec ręczny, kieruj się wzdłuż asfaltowej drogi. Okej. Tutaj zużycie paliwa nic nie pokazuje? Aż dziwne. Zużycie paliwa 0. O, teraz było przez chwilę 1. To dziwne, to jest względem SnowRunnera pewna tutaj innowacyjność, że patrzcie, nawet na AWD włączonym jest 0 litrów na minutę, czyli po prostu w Mudrunner jest tak, że nawet na postoju jest 0, a dopiero podczas ruszania jest spalanie pokazywane. Natomiast w SnowRunner nawet na postoju, można powiedzieć, też ciężarowa czy skaucik spala odpowiednio paliwka. Także tutaj już pierwsza różnica. No i oczywiście jeśli chodzi o samochód. Przed tobą błoto. Uruchom napęd na wszystkie koła i blokadę mechanizmu różnicowego. Ok. A tutaj w ogóle też ciekawe jest to, że na przykład blokadę można załączyć już teraz, mimo że jestem teoretycznie na skrzyni automatycznej. To jest ciekawe swoją drogą. Jedź wzdłuż błotnej drogi, podczas gdy AWD i blokada dyferencjału są aktywne. Włączone AWD powoduje, że ciężarówka zużywa więcej paliwa. Blokada dyferencjału sprawia, że wszystkie koła pojazdu kręcą się równo, ale pojazdem trudniej jest manewrować. No, tak w teorii jest. A w praktyce to różnie. No, nie wygląda to źle. Sami przyznajcie, że nie wygląda to źle, naprawdę. A ja tutaj w ogóle mam kamerkę, ale w tym miejscu, ale widzicie, że tutaj jest spalanie. 2 litry teraz pokazuję. No tutaj też karoseria dostała wodą. Myślę, że tutaj, zobaczcie, zupełnie inaczej wyglądają te opony. One są tak oblepione tym błotem w taki, bym powiedział, nawet dosyć nienaturalny sposób. No tutaj jedna taka, tutaj druga, trzecia, takie no dziwnie, dziwnie. Tutaj z tyłu lepiej to wygląda niż z przodu. No animację tutaj zrobili spoko. Nie wiem. No dosyć zrywny skaucik jest. Zbliżasz się do innej ciężarówki. W grze Mudrunner możesz przełączać się między odblokowanymi ciężarówkami. Podjedź bliżej do ciężarówki. Ok. O, tutaj jak jeden nacisnę, to się zmienia kamera tak jakby z tyłu. W SnowRunner pod jedynką był kokpit. To dziwne też.
Teraz możesz się przełączać na tę ciężarówkę. Aby to zrobić, otwórz tryb zaawansowany i użyj przycisku zmień pojazd. Dobra. Zmień pojazd. Patrzcie, to nie mogę nawet strzałkami tego zrobić, ani AWD S, czyli po prostu tutaj tylko myszą. No to wychodzi, że tylko myszą. Zmień pojazd. B130 gościu się nazywa. Przesuń kamerę, aby widzieć B130, a następnie kliknij element. Aha. Patrzcie, jaki tutaj w ogóle bokeh się zrobił. No kurczę, pod względem wizualnym to cały czas nieźle to wygląda. Może to zasługa RTX-a. Dobra robota, weź pod uwagę, że ta ciężarówka posiada tylko napęd na tylne koła i nie jest wyposażona w blokadę mechanizmu różnicowego. Zwolnij hamulec ręczny i kieruj się wzdłuż drogi. Chyba tutaj plantekę naciągnięto, tak była taka animacja. Jakieś paliwko tutaj jest chyba. No fajnie, fajnie. Troszeczkę podobny jest do szczupaka. <laughs> No ręczny inaczej też. I ciężarówka, patrzcie, ciężarówka też na postoju, mimo że odpalona, to ma też 0. Z tyłu oponki mamy podwójne. Ciekawe, bieżnik też dosyć mały. Tak jak się zbliży, to te światła nie stają się mniej wyraźne, patrzcie. Tutaj kurczę, łapanie ostrości dziwnie wygląda troszeczkę. Burty takie fajne też. No takie opony, bym powiedział, wyglądają na autostradowe, szczerze mówiąc. No max jakieś uniwersalne, ale no zobaczymy. Tutaj podobno z tego, co mówili na live, to się nie zmienia opon, więc ciekawie. Nawet idzie, nawet idzie. Ale tutaj chcę jeszcze się rozejrzeć po okolicy, tam jakieś tutaj choineczki, tutaj drzewko. No to drzewko tak średnio, ale no w tle nie wygląda to źle, prawda? Jak na tak starą grę, no to całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. No tutaj animacja błotka. Fajnie tutaj zakopcił też. Tak jeszcze specjalnie jadę do przodu, do tyłu, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Ale te opony oblepione, kurczę, taką... Nie wiem, dziwnie, dziwnie. Zwłaszcza na tych przednich, zobaczcie, na tych przednich dziwnie to wygląda. Jak na takie opony bez bieżnika, to no dają radę. <laughs> Dają radę. W SnowRunner na pewno by było trudniej. Każda ciężarówka w grze MudRunner jest wyposażona we wyciągarkę, którą można zaczepić o pobliskie drzewo lub pojazd. Użyjmy jej, aby wjechać na wzgórze. Ok.
Okej. No i tutaj muszę chyba ten tryb zaawansowany zamknąć. Tam wyciągarka mi nie jest potrzebna. No może trochę. Niedostępne w samouczku, żeby odczepić, okej. No cóż, nie można odczepić? Oj, muszę się tutaj przyzwyczaić, że escape'em się nie da. No i spoko. Bardzo dobrze, odczep wyciągarkę i udaj się w kierunku budowli. No już odczepiłem. Lecimy do budowli. Jakiś garaż chyba. No tutaj ładnie słoneczko daje, patrzcie. Dosyć jasno się wydaje, tak nie wiem, zobaczymy, jak to będzie na nagraniu. Fajnie sobie pyrka. Myślę, że dźwięk silnika też na pewno na plus względem SnowRunnera. No nie wygląda to źle. Spodziewałem się, że graficznie będzie gorzej, ale naprawdę nie jest źle. Nie jest źle. To jest stacja paliw, tak jakby Coca-Cola. Czy tam Cold Cola, okej. No smoking. Garaż. Świetnie, oto warsztat. Tutaj wyposażysz się w osprzęt oraz naczepy. Jeśli grasz w trybie uproszczonym, możesz stąd też odholować ciężarówkę do warsztatu. Okej, ale jak stąd mam odholować do warsztatu, skoro to jest warsztat? Nie wiem, o co chodzi. Holować się chyba można. Aby uzyskać dostęp do warsztatu, musisz go odblokować za 4 punkty warsztatu. To nowość jakaś dla mnie. Ktoś dostarczył już tu 3 punkty warsztatu, a nasza ciężarówka posiada 1 punkt, więc możemy go odblokować. Czyli na to wygląda, że 4 punkty trzeba mieć, żeby odblokować warsztat. To w SnowRunner tak nie było, tylko podjeżdżałeś i był aktywny. Punkty warsztatu. Ciekawie. Gotowe, ciężarówka zostaje w pełni naprawiona w odblokowanym warsztacie. Zapas paliwa jest uzupełniony, ale tylko chyba do poziomu 200 litrów. Celem gry jest dostarczenie kłód do tartaku, więc zainstalujmy teraz dodatek umożliwiający ich przewóz. No to też pewna tutaj innowacja względem SnowRunnera, że paliwko jest uzupełniane tylko do 200 litrów. No bo zobaczcie, tutaj ciężarówka nasza ma 220 litrów, a paliwko zostało uzupełnione tylko do 200. No ale kto wie, może spalanie będzie miało mniejsze. Kliknij dwukrotnie nadwozie skrzyniowe. Poniżej zamocuj dodatki naczepy, aby zainstalować dodatek.
Okej. Dodatek wózek garażowy. Czekajcie. Aha, taki skaucik. Siodło może być. Chyba niskie. Przyczepa warsztatowa, przyczepa skrzyniowa, to chyba to, co my mamy. Można przewozić ładunki, krótkie kłody, narzędzie koszyk, namiot warsztatowy, nadwozie skrzyniowe. Aha, tam to była przyczepa skrzyniowa. Aha, czyli takie burty. Cysterna z paliwkiem, naczepa z cysterną paliwową, naczepa skrzynia z plandeką. To tak jak ta niebieska na 5 stotów. Naczepa furgonowa jeszcze jest niedostępna. My mamy nadwozie skrzyniowe, ok. Świetnie, teraz twoim celem jest punkt tartaczny. Dobra. Zwolnij hamulec ręczny i ruszaj, bo punkt tartaczny czeka. No fajnie to zrobili, przyznajcie sami. Światełko po prostu tak daje na tle tej cegły jak na Brooklynie. <laughs> Wręcz koło mostu bruklińskiego. Też tak fajnie niektóre filmy pokazują, jak tam fajnie światełko się układa. No to tak te burty takie otwarte? Dziwnie. Dobra. Tutaj możesz załadować swoją ciężarówkę. Różnym typom kłód drewna przypisana jest inna liczba punktów załadunku. Nasza aktualna ciężarówka może przewozić wyłącznie krótkie kłody. Ciekawe, czyli wychodzi na to, że w tej skrzyni, co ja mam teraz, to tylko krótkie. No dobra. Długie mają 6 punktów, średnie 4 punkty. Aha, ten pojazd nie może przewozić tego ładunku i krótkie mają 2 punkty, ok. I dwa razy klikając się to ładuje. Dobrze. Teraz udajmy się do ostatniego celu, którym jest tartak. No tutaj kłody też, powiedzmy jedne mniejsze, drugie większe. Ok. Krótkie kłody, czyli też tak jak w SnowRunner, nie? Średnie, długie, krótkie. Też w SnowRunner chyba nie ma tych krótkich. Deski chyba są. A nie, są krótkie kłody. One są na ramie, a nie na burtach. No w wodzie nawet, nawet. Widać, że to wszystko... Patrzcie, nawet tutaj woda skapała z tego. No fajnie, fajnie, fajnie nawet w tym niebieskim kolorku. No taki szczupaczek. To troszeczkę inny. Szczupak jest na pewno dłuższy, ten jest taki No. Ekspresowo działa. Mi się wydaje, że w SnowRunner jest też leciutki lag. Tak pół sekundy odkąd się naciśnie przycisk, a tutaj ekspresowo. Czasu nie można zmieniać chyba. Czas 12. No i kompas, też kompasu nie mamy w SnowRunner. Swoją drogą, że te kłody nie spadną, kurczę, jak to są burty otwarte. Specjalnie tak jadę, kurczę. Ciekawe, jakbym glebę zaliczył na samouczku. Aż mnie, kurczę, korci, żeby to zrobić z premedytacją. No i szybka wyciągarka nie działa. To jest też pewna innowacja. Bo tutaj F jak naciskałem, to można było tak strzelić wyciągarką jak Spider-Man. A tutaj chyba, że po prostu w samouczku może nie ma tej opcji. Okay. Idealnie. Teraz czas rozładować ciężarówkę. Pamiętaj jednak, że w prawdziwej grze zapewniłoby ci to tylko 2 z 8 punktów załadunku wymaganych, aby wypełnić tartak. Aha, no tak, no bo 2 punkty miały krótkie, 4 miały średnie i chyba... Ile tam miały długie? 5 chyba, tak? Okej. Punkt za ładunek. Udało ci się ukończyć samouczek. Ten samouczek nie obejmował wszystkich aspektów gry. Wyzwania pozwolą ci dowiedzieć się więcej. Ładnie tutaj ptaszki śpiewają. Aż się nie chce wychodzić. Jakiś dzięcioł czy coś? Fajnie, fajnie. Chciałoby się już wiosna, nie? A tu znowu śnieg. No i dobrze, także samouczek ukończony, można powiedzieć. Patrzcie, tutaj menu się też zmieniło, czyli w zależności od tego teraz, czy w grze jest noc czy dzień, to tutaj menu też się zmienia, bo jak zaczynaliśmy, to była noc. Także no fajnie, fajnie. No wrażenia póki co bardzo pozytywne. Myślę, że faktycznie skoro tutaj no tak samouczek sugeruje, to chyba powinniśmy zacząć faktycznie od tych wyzwań. Zobaczę, czy tutaj też będę potrafił zrobić to. Także myślę, że możemy sobie na dzisiaj zakończyć. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Będę próbował z tymi wyzwaniami, także mam nadzieję, że Wam się podobało taki powrót do korzeni, dosyć nostalgicznie. No ja na razie jestem tutaj zadowolony, ale zobaczymy, jak będzie dalej. No, pewne rzeczy są inaczej, ale ogólnie rzecz biorąc oceniam pozytywnie. Także zostawcie łapkę i widzimy się niedługo.